Siemano, siemandero. Pojawił się na YouTubie ostatnio filmik, gdzie ktoś mówi, że gitary JET robione są ze sklejki. Co prawda tam jest model, z tego co pamiętam, 480, który zaraz dla Was dorwę i sobie też sprawdzimy. Ja tu mam oczywiście tą 300, która była ostatnio na kanale i w moim filmie było widać już tą komorę i było widać, że tutaj żadnych warstw nie ma, ale specjalnie dla Was zeskrobałem kawałek tutaj lakieru, żeby pokazać, że żadnej sklejeczki tutaj w tym jecie, proszę bardzo, jet normalnie, żadnej sklejeczki w tym jecie nie ma. Ale żeby była jasność, mam jeszcze drugiego jeta. Odkręcimy sobie gryf i sprawdzimy, jak tutaj wygląda drewno. Odkręcony gryf od jednego z jetów. Żadnej sklejki tutaj nie stwierdzono. Zeskrobiemy kawałek farby. Tutaj też żadnej sklejki nie ma. Pozdrawiam.